Cześć, z tej strony Łukasz Maryniak. Dziś mamy na tapecie temat kreatyny. Suplementu, który jedni uważają za must have w treningu, a inni za kontrowersyjny dodatek. Zostańcie ze mną do końca, bo omówimy wszystko, co warto wiedzieć na temat kreatyny. Jak działa, ile jej brać, czy jest bezpieczna, jakie daje efekty i dlaczego może być korzystna lub nie dla różnych osób. Dowiecie się też, jak kreatyna wpływa na organizm i czy rzeczywiście zwiększa masę mięśniową. No to zaczynamy! Kreatyna to naturalny związek chemiczny występujący w mięśniach i jest produkowany przez nasze ciało, głównie w wątrobie, nerkach i trzustce. Organizm wytwarza kreatynę z aminokwasów, które znajdziemy także w produktach pochodzenia zwierzęcego, takich jak mięso czy ryby. W formie suplementu kreatyna najczęściej występuje jako monohydrat kreatyny, który jest łatwo przyswajalny i powszechnie stosowany. Jak działa kreatyna? Kreatyna działa jako dodatkowy dostawca energii w mięśniach. Pomaga produkować ATP, który jest głównym źródłem energii dla mięśni podczas intensywnych, krótkotrwałych ćwiczeń. Dzięki temu możemy trenować intensywniej i z większą wytrzymałością, co w dłuższym czasie może prowadzić do wzrostu masy mięśniowej. Ile brać kreatyny? Zazwyczaj zaleca się dawkowanie kreatyny na poziomie 3-5 gramów dziennie. Istnieje także metoda ładowania. Polega na przyjmowaniu większych dawek przez kilka dni około 20 gramów dziennie podzielonych na porcje, a następnie kontynuowaniu mniejszej codziennej dawki. Pamiętajcie jednak, że kreatyna działa kumulacyjnie, więc nie ma potrzeby brać dużych dawek. Regularność jest tutaj kluczowa. Czy kreatyna jest bezpieczna? Kreatyna jest jednym z najlepiej przebadanych suplementów na rynku i w większości przypadków jest bezpieczna dla zdrowych osób. Jednak osoby z problemami nerkowymi lub wątrobowymi powinny być ostrożne, ponieważ suplementacja może obciążać te organy. Zawsze warto skonsultować się z lekarzem, zwłaszcza jeśli chodzi o przyjmowanie kreatyny długoterminowo. Efekty stosowania kreatyny. Kreatyna pomaga zwiększyć siłę, wytrzymałość oraz poprawia regenerację mięśni. Dzięki dodatkowej energii mięśnie mają lepsze warunki do wzrostu, co sprawia, że wiele osób zauważa widoczną poprawę w budowie sylwetki po kilku tygodniach regularnego stosowania. Kreatyna może również powodować retencję wody w mięśniach, co oznacza, że mogą one wyglądać na bardziej napompowane. Kto powinien uważać na kreatynę? Suplementacja kreatyną nie jest zalecana dla dzieci i osób bardzo młodych, ponieważ ich organizm naturalnie produkuje wystarczające ilości tego związku. Również osoby z problemami nerkowymi powinny stosować kreatynę ostrożnie lub całkowicie z niej zrezygnować.
Dodatkowo osoby wrażliwe na retencję wody mogą odczuwać dyskomfort związany z zatrzymaniem wody w organizmie. Czy kreatyna szkodzi? Mówiąc ogólnie, kreatyna stosowana z umiarem jest bezpieczna. W niektórych przypadkach nadmierne dawki mogą prowadzić do problemów trawiennych lub odwodnienia, szczególnie jeśli nie dbamy o odpowiednią ilość płynów. To, co szkodzi, to brak umiaru, jak z każdym suplementem. Czy mięśnie rosną po kreatynie? Kreatyna wspiera proces wzrostu mięśni, ale nie działa jak magiczna pigułka. Aby zauważyć rezultaty, nadal trzeba regularnie trenować i trzymać się zdrowej diety. Kreatyna zwiększa siłę i wytrzymałość, co ułatwia trening i może przyspieszyć proces budowy mięśni, ale sama z siebie nie powoduje ich wzrostu. Jak kreatyna wpływa na organizm? Regularne stosowanie kreatyny może przyczynić się do poprawy wydolności fizycznej i kondycji. Dodatkowo wspomaga regenerację, dzięki czemu szybciej wracamy do formy po intensywnych treningach. Co ciekawe, istnieją badania sugerujące, że kreatyna może mieć także pozytywny wpływ na funkcję mózgu i poprawiać zdolności poznawcze, zwłaszcza u osób starszych. Kreatyna a dieta i odchudzanie. Kreatyna nie jest środkiem na odchudzanie, ale może wspierać osoby na diecie redukcyjnej, które chcą zachować masę mięśniową przy jednoczesnym spalaniu tłuszczu. Dzięki lepszej wydolności na treningach możemy trenować efektywniej, co przekłada się na lepsze efekty spalania kalorii. Pamiętajmy jednak, że suplementacja kreatyną powinna być łączona ze zdrową dietą i regularnym ruchem. To tyle na temat kreatyny. Mam nadzieję, że rozwiałem Wasze wątpliwości. Jeśli szukacie produktów wspierających Wasze treningi, zapraszam do naszego sklepu, gdzie znajdziecie plany dietetyczne, treningowe oraz e-booki z wiedzą. Link znajdziecie oczywiście w opisie. Dajcie znać w komentarzach, czy już stosowaliście kreatynę, jakie są Wasze doświadczenia i pytania. Chętnie odpowiem na wszystkie. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, łapce w górze i o przycisku wspieram. Pomaga nam to rozwijać bardziej nasz kanał. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Hej!